Przecież wszyscy byliśmy nastawieni na to, że, że będziemy służyć ojczyźnie do ostatniej kropli krwi, że, że no po prostu do śmierci. Wojska sowieckie weszły w 1944 roku w lipcu, jak to było wyzwolenie. No, ja byłem wtedy już w hełmie. No, i od razu zaczęli aresztować Akopsów. Zdawaliśmy sobie doskonale sprawę, co to za władza, że e, oni nic nie darują, do końca życia będą prześladować. Także z tym to myśmy się liczyli. Teraz porozmawiamy. Powiedzcie nam tak. Czy ojciec wasi żyją? Nie, no mama zmarła w 1939 roku, a ojciec, ojciec wywieziony z powstania, został zamordowany w Madhausen. A rodzeństwo, brat zamordowany na pawiaku. A jeszcze kogoś mieście, No siostra, no walczyła w powstaniu warszawskim na dolnym Czerniakowie, inwalida wojenny, Na no, on do Malczewskiego. No nowidzisz. Cała rodzina bandytów. Przeprowadzimy, rozumiem, major Friedman, podpisz, ja mnie nie podpiszę. No to koniec. Od dzisiaj będziesz podpisywał. Ja mnie nie będę podpisywał, bo to nieprawda. Będziesz podpisywał. Tu przyjdzie do celi kapitan kędziora, i tu nie ma takiego więźnia, który mu nie podpisał. A mieli to, czym, popa czym popadą ręką, nogą, dziurkaczem, co mieli tylko po pod ręką. I, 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 I tak na okrągło. Enkabudzista rozkazał 200 w pięty. Tu pierwsze, pierwsze 50, no to czułem, że mi się głowa rozwala cała, bo to w pięty po nogach, po, po kręgosłupie to wszystko szło. No po, po iluś tam 50, czy iluś, straciłem przytomność. Wszedł w mundurze oficerskim, w stopniu kapitana, rzeczywiście w butach oficerskich. Ja mu się strasznie przyglądałem. Bo moim marzeniem, i wsiak on mi bił, to moim marzeniem było go spotkać w życiu. Ja mu się przyglądałem, żebym go nie zapomniał, żebym coś nie uronił. Znaki szukałem na twarzy, żebym go kiedyś poznał. Barcz, Adam, drugi Smolu go przezrywali, trzeci Pożoga Tadeusz, czwarty Strzelec, nie, nie wiem jego imienia, Piątkowski i ten Major ruski. sześciu już Do dzisiaj ich widzę. Podpiszesz? Nie podpiszę nic. Jak mnie huknął otwartą prawą dłonią w lewe ucho, ja od razu straciłem słuch. Od razu nie... na to ucho przestałem słyszeć. Ja się mogę rozpłakać. Na drugi dzień przyszedł ten major. Czy ja, czy ja żyję? Zapalił pa, zapałkę i do nosa mi zapałkę przystawił. No jak to poczułem i i stęknąłem. Coś tam blknąłem. Mówi, że żyw żyw. No. I stójki polegały na tym, że trzeba było stać na baczność trzy, cztery dni nawet, dzień i noc. Nawet nie wyprowadzano do, do ubikacji. Co jakiś tam czas przychodził lekarz i zbadał, badał mięśnie u nóg, czy one jeszcze wytrzymają, do doszedł ten i zadał mi w nocy, to było w nocy, świecił latarką i zadał mi dwa ciosy w twarz, także przez jakieś y, dwa, trzy miesiące to prawie, że nie widziałem na, na oczy. Tylko taka była taka galareta w oczach. Przez pierwszy tydzień nic nie dali mi jeść, ani jeść, ani pić. Wytrzymałem to. A to tylko dlatego, że. Musieli wypuszczać mnie do toalety, więc w tej wody piłem wtedy po, pod dostatkiem. I bez przerwy dzień i noc mnie przesłuchiwali. Karc wyglądał w ten sposób, że mniej więcej był, bo ja wiem tak na oko metr wysoki, taki kwadrat, metr na metr. I tam się wchodziło na czworakach do tego karcu. Kucki siedziałem. W ogóle dobry się nie można było, nago. Kob dół, nie będę kopał. To sam jeden stanu, zaczął tam grzebać, wykopał ten dół. A te cały czas mnie mordują, żebym ja przyznał się, żebym powiedział coś powie. Nic nie będę mówił. To mm, właśnie do dołu. Nie, nie będę wchodził. Tam nie wepchnęli do dołu yy, yy, twarzą do, do ziemi. Będziesz gadał, czy nie? Nie będę nic, nic nie wiem. I wtedy z automatu. Brr, brr. Ale czuję, że nie po mnie. No i po jakimś czasie byłaś? Ja w końcu zacząłem podpisywać wszystkie protokoły. Nie czytałem. czytałem, brałem, podpisywałem. Major grzelak powiedział mi, różnica, jakiego wyroku Wy się spodziewacie? Ja mówię, Panie majorze, myślę, że to będzie kółeczko, to znaczy dożywocia. a mój nie, kochany, krzyżyk będzie, czyli kara śmierci. W pewnej chwili wymuje tetetkę z Kabury. Czy była załadowana, nie wiem. I mówi: A ja Wam taka, nie taka Wasza mać daje oficerskie słowo honoru, że będzie kara śmierci. Więcej, ja tą karę śmierci mam tu w szufladzie w swoim biurku. Mój sędzia był w stopniu kapitana Roman Różański. On był zatrudniony w przedsiębiorstwie sowieckim jako pomocnik wiertacza. Później to on pracował jako harmonista w zespole pieśni i tańca jakiegoś ukraińskiego zespołu, a w Polsce sądził, w Polsce był sędzią. I taki mnie sędzia właśnie osądził. Prokurator zażądał dla nas z spośród sześciu do pięciu kary śmierci. Adwokat prawdopodobnie kiedyś siedział w Oświęcimiu. Wstał i proszę sądu, cóż to dla kraju znaczy, jeżeli do tego szeregu, który byśmy ustawili od Szczecina do Wrocławia, czyli 1000 kilometrów, i ustawili te ofiary 6 milionów ludzi, to by w tym szeregu jeden od drugiego było metr. to cóż to dana znaczy jeszcze jedną piątkę dołożyć? No i oczywiście prokurator zareagował, że protestuje, żąda odwołania tej wypowiedzi adwokata, sędzia się pyta, czy adwokat to odwołuje? Nie. Po raz drugi nie. Po raz trzeci wzywa nie. Przerwam. Za parę minut wracają. No i sędzia się pyta adwokata. Adwokat spuścił głowę i mówi: tak, odwołuje. Ogłosili wyrok, kara śmierci. Zostałem skazany na karę śmierci za zorganizowanie, zwerbowanie i dowodzenie nielegalną organizacją na terenie Wojska Polskiego mającą na celu siłą obalenie PRL-u. Mama płakała, no mama to płakała, no nie krzyczała, nie spazmowała, tylko płakała w chusteczkę, że, że ich syna odbierają, no. A ja? No ja kilka razy byłem na, na krawędzi. Czyli z czego mogę się spodziewać? bo muszę powiedzieć, że bałem się kary śmierci. Byłem młody, 22 lata miałem, kara śmierci. Wiedziałem, ilu ludzi z AK, z WIN-u, z NEZ-u, PRL zamordowało, że to są dziesiątki tysięcy ludzi. Ja byłem pewien, że, będę, że będzie wykonany wyrok i byłem do tego przygotowany. Dowiedziałem się, że siedzi u mnie cała rodzina, babcia. Staruszka. Mama, moja, siedzi, dostała wyrok. Cztery lata odsiedziała. Siostra mamy, wyrok, 15 lat. Za AK i za win. Mąż tej siostry, do dożywocie. Ja karę śmierci. Siedzieliśmy razem ze zbrodniarzami wojennymi. Tam było 23 skazanych na śmierć Niemców. Przydziało nas w tym czasie ponad 200. Calica Katarzyna przeznaczyła tę celę dla 32 ludzi. A tamty, no? Kiedyś przy jakiejś inspekcji, gdy przed Humer, Różański, cała świta, to wszyscy pod ścianą i powiedzieli, ci co mają karę śmierci, podnieś rękę do góry. No to jak podnieś rękę, 80% celi miał karę śmierci. Gdybyśmy chcieli się położyć jeden obok drugiego, to nie starczyło miejsca, wobec czego jedna warstwa leżała na boku, jeden obok drugiego, druga warstwa na dwóch czy trzech stołach, a Niemcy to siedzieli okrakiem jeden w drugim, że tak powiem. Jeden w drugim się e, zazębiali. Myśmy wcale się nie mogli znaleźć. Było dużo ludzi z kresów, którzy siedzieli w więzieniu, oni nie mieli rodziny. To myśmy się dzielili tymi paczkami. I żeśmy Sorry, Darcy, dzielili. Franka żeśmy przyjęli z Wilna, że będzie z nami jak cebule i smalec z chlebem. I gdzie franek? Chcieli, franek. Franek i ma franka. W celi nie możemy znaleźć franka. Wiecie, jak Boga kocham. Po pojedynczej celi siedziałem 9 miesięcy. Ja miałem już takie zwidy, że byłem przytomny, a okazywało się, że właściwie mój umysł był gdzie indziej, ja byłem gdzie indziej. Że powiedzmy, tłukłem głową o ściany, nie zdając tego sprawy. Yy, że dopiero guzy na, na, na głowie w, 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 względnie w ślady krwi na palcach dawały mi świadomość, że musiałem coś takiego zrobić. Słyszeliśmy jak klap, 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 klap bo... Przywozili skrzynki konikiem, z desek zbite, wielkości trumien. I myśmy przez dziurkę między blindami widzieli, jak ten konik jechał i skrzynki. To mówimy, o, i się będą rozstrzygać. I to było bez pudła. I ten konik rano wyjeżdżał. Raniutko o świcie wyjeżdżał. A w przeddzień wieczorem brali. Śni mi się któregoś, którejś nocy, że jest taki wielki, olbrzymi rów, przy tym rowie stoi dwóch ludzi, i nagle oni spadają, tak, tak jakby tam ktoś ich zastrzelił, nikogo więcej nie ma, tylko tyle, że spadli. No takiego snu to się nie odpowiada <grym> skazańcom. Na Boże Narodzenie w 1948 roku dostaliśmy paczki od rodzin. Ze mną siedział w tym czasie Adam Gajdek, i on wszedł do celi i mówi Słuchajcie, cebulę mam. Dwie cebulki mam związane wstążeczką. Mówię, słuchaj, Adam, przecież żona była w ciąży. On tak. Ja mi bliżej się urodziły. A on mi niemożliwe. Ja mi, jak Bóg kocham? Przecież po co by ci tą wstążką cebulę związała? Dzieci nie widziały i nie znały w ogóle ojca. Był rozstrzelany. Wieczorem już po kolacji słyszę poszli kroki, ale w drugi koniec. Do tej drugiej celi. Słychać, słychać. Ktoś wychodzi, wyszli, nie ma ich. No i teraz czekamy co dalej. No nie było ich to chyba dobre pół godziny. Mieli taką dyżurkę, na której tam było kilku tych wykonawców, dostawali gorzałki, popili sobie i wtedy wyprowadzali. Takie dochodziły słuchy, że prowadzili pod pachę, zawiązywali oczy, tu jakiś wartownik, czy z tej strony wartownik, i wprowadzali do jakiegoś pomieszczenia. Prawdopodobnie to była kotłownia na mokotowie. Tam był wysypany piach, podobno. I wprowadzali, wchodził, były drzwi otwarte. Za tych drzwi wychodził facet, mówię jakiś kat, i strzelał w tył głowy. Strzelał w tył głowy. I puszczali go tam w ten piach. Znowu już te trzaski, tych na wszystkie drzwi i kroki do mojej celi. Otwierają się Winskiewicz wychodzić. Wstał. Tak, jakby coś go zamurowało. Znalazł się w innym świecie. Prosto do drzwi, ani nie oglądnął się, ani słowa nie, nie rzekł. Nic. Nie wyszedł. No to drugi poszedł. Ale jak zabierali, przychodzili wieczorem i zabierali ten, a ten, zabierać swoje rzeczy, wszyscy stawali, stawali pod ścianami i żegnali się, wszyscy się żegnali, płakali. Zabierali ten tobołek, żegnali się, nawet tam mówili, Jakieś patriotyczne tam, tam jak Dekutowski co powiedział, nie martwcie się, Polska nie zginęła i nie zginie. Dekutowski, ten cicho ciemny. Każdy sobie szeptał modlitwę, czekamy, czekamy, ale już nikt więcej w tym dniu nie przyszedł. I myśmy wszyscy sprawdzali, kto jaką linię życia ma. I ja się zlękłem, bo tu mnie się gdzieś przecinało, mnie się tu gdzieś przecinała linia, nie szła prosto, tylko krzyż. No to mówię, rany boskie, widocznie coś się nie sprawdzi. I wiecie, jaki człowiek, jaki człowiek był głupi, ja, ja tu w to miejsce to paznokieć wbijałem, tak masowałem, żeby mi ten krzyż zginął. Po egzekucji to wywożono tych już zamordowanych, nie wiadomo gdzie, bo to do tej pory nie wiadomo, czy na, na służewiec pod zwały gruzu, które wywozili z Warszawy, czy zakopywali koło kościoła świętej Katarzyny na służewcu, nie wiem. Na warszawskim Brudnie przywodzono rozstrzelanych więzienia Mokotowskiego, Wykopywano doły yy, zamordowanych, rozbierano do naga, już w więzieniu, więc przywożono gołych y, z numerkiem na kawałku tekturki, papierowym sznurkiem przywiązany do palca u nogi. U nogi I koło jednego, koło drugiego kładziono i zasypywano. Ale żeby jeszcze było bardzo dobrze, żeby to przypadkowo bo nie był katyń, bo bo wtedy można by znaleźć jakieś szczątki i tak dalej, to na tym miejscu postawiono ubikacje publiczne dla ludzi, którzy przychodzili na cmentarz i zrobiono wysypisko śmierci. Baliśmy się bardzo, że, że nawet rodzina nie będzie wiedziała, żeby przyjść i zapalić tą lampkę. Nie będą wiedzieli nic. Ze mną siedział brat Baltazar Andrzej Cekus z zakonu Ojców Kapucynów z Krakowa. I on do mnie mówi: Waciu, wiesz co, chcę ci coś zaproponować. Ja mówię: no, Słucham, wyraź zgodę. Ja chcę się zgłosić do władz więziennych, żeby zamienili nam wyroki. Ty jesteś młody, boisz się śmierci, prawda? Ja mówię: no, Boję się. No i ja mówię: Braciszko, ale jak to? No chcę się zgłosić, tylko, tylko chcę Twoją zgodę, żeby nie było to wbrew Twojej woli. Ja mówię, braciszku, to będzie gorzej, to będzie gorzej, bo to mówię, wiesz, to co komuniści, to, to ja teraz mówię, ja teraz poznałem dopiero od fundamentów, co to jest komunizm. A on mówi, no ale ja chcę pójść. No i przed taki moment, że mnie w, w ciągu dnia wywołują, Sikorski, wychodzić. Dają mi do podpisania dokument, że prezydent Rzeczypospolitej, Bolesław Bierut, skorzystał z prawa łaski i ułaskawia mnie na dożywotnie więzienie. No i wróciłem, wróciłem do tej celi, pierwszy brat Baltazar doleciał do mnie, rzucił mnie się na szyję, zaczął mnie całować i mówi do mnie, Waciu, Bóg mnie jednak wysłuchał. Więzień politycznych było bardzo dużo w Polsce, ale ze specjalnym statusem, gdzie naczelnicy byli zwyrodniałymi katami. To były Wronki, Rawicz, Racibórz i Strzelce Opolskie. W Rawiczu przyjmował nas na bocznicy poza stacją, tak żeby ludzi jak najmniej widziało. Kapitan Rokicki nazywał się, naczelnik więzienia. To, to była jesień 49 roku, padał taki śnieg z deszczem, błoto między tymi torami, a on krzyknął, wasza tam taka mać, klękać. Myśmy w te błoto musieli klękać, bo nie wolno się było ruszać. Naczelnik więzienia w Bożu, więźniowie go nazywali Krówka. Dlaczego Krówka? Bo jak przychodził transport, to on do więźniów mówił, no wy taka, nie taka, wasza mać. Jakby to ode mnie zależało to bym ustawił karabiny maszynowe, was pod ścianą, wszystkich rozpieprzył, kazał zakopać w ziemi, posiał trawkę, przyszłaby krówka, zjadłaby trawkę i normalni ludzie mleczko wypili. Niewolnicze warunki były przy kieszeniu kapustnym czy, czy w kotłowni. Po tej pracy wracałem do celi. Nie, nie mijąc się, nie przebierając się, nie jedząc nic, tylko aby odpocząć, tylko już byłem wykończony. I rano budzili, wstawaj do, do roboty, i szedłem do roboty. Do pewnego czasu, aż straciłem przytomność. Choć toczę przed sobą życie, jak cyzy w kamienie, nic mnie złamać nie może nie ból. Nie więzienie. Zacząłem pisać wiersze. Moje obuwie to były drewniaki ze skórzaną cholewką. Cholewkę tego buta smarowałem mydłem i zapałkiem zapisywałem poszczególne zwroty. Wkuwałem je na pamięć. Zmazywałem z kolewki i pisałem następne. Często robili tak zwane kipisze. To znaczy, w nocy rozbierali nasz domaga i wyprowadzali na, na korytarz. Gdyśmy się przeziębiali, ja zachorowałem na serce, zachorowałem na reumatyzm, a najgorsza to była gruźlica. Już w rachiczu siedziałem na takiej celi gruźliczej płuca. A później gruźlica kości udała mi się, wdała mi się tutaj w ten staw, powstał ropniak. Zaczęła, przy gruźlicy kości, kość gnije. Ze mną siedział taki młody człowiek, nazwisko zapomniałem, który był bardzo chory na gruźlicę. Nawet ci lekarze z w to powiedział, że on jest bardzo chory. Ma, ma nie płuca, a siatkę. I powiedzieli, że niech rodzina streptomecynę kupi. Bo to streptomycyną wtedy leczyli i w tą stretną przyszedł, to jakoś może do więzienia podadzą. I proszę sobie wyobrazić, do, tej, do tego więzienia w Rawiczu przyjechała siostra dwunastoletnia i przywiezła mu tą streptomocynę, a oni nie chcieli przyjąć. I ona całą noc siedziała pod bramą i płakała. Koledzy, w tym szpitalu więziennym nie bardzo pomogli. Jak? Oni wykombinowali tą, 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 tą streptomycynę, to nie wiem. I zaczęli mi tą streptomycyną leczyć, i ropa przestała ciec, zaczęło się goić. I mama przysłała tą streptomycynę w paczce, i ten, który rozdaje paczki, mówi: Nie, tobie nie potrzeba tej streptomycyny. Ci nie pomoże. Tylko tyle, jak był mróz 25 stopni, to o, o, okna nie było. Tak, tak, tak wyglądała izba chorych w tym w Radiczu. Nadzieja, nadzieja. Ja miałem nadzieję. Mnie to koledzy mówili, Waciu, przetrzymasz ich i ty przeżyjesz to piekło. I to była ta nadzieja I, i, i to było jednak to, że się dużo modliliśmy. Wszyscy się modlili, wszyscy, wszyscy. Wywołali po prostu z celi, nie wiedziałem, z celi wywołali, Zabieraj swoje rzeczy. To teraz wam coś powiem, na wolność idziecie. Ja mówię, ja? jak na wolność, przynajmniej do żywocie. Jak ja na wolność idę, do żywocie? No jak ja wam mówię, to znaczy życie na wolność. Ja, ja tak i wierzyłem i nie wierzyłem, ja mówię, może znowuż gdzieś do jakiegoś więzienia mnie przewiozą. A myślałem, że do, gdzieś indziej, że na Sybir może, że może do innego więzienia, no nie wiem, bo nikt mi tego nie mówił. Zachodzę na dworzec, no i proszę w kasie bilet. No ona wypisuje, chce jej płacić, ja nie umiem policzyć pieniędzy. Na bilet dałem z garści, bo nie znałem pieniędzy wartości pieniądza. Kasierka sobie wybrała. Wszystkie kobiety mi się podobały. Nie było brzydkich kobiet dla mnie na dworcu, wiecie, to jest śmieszne, wiecie, ale to tak było. No. Konduktor wszedł, popatrzył na bilet, mówi: proszę pana, pan pozwoli ze mną na korytarz. Ja mówię, no tak, dalszy ciąg. Tu kond konduktor mnie się przedstawia. Ja mówię, jestem z Hełma. Znam doskonale rodzinę i mówi często tutaj, jak ja ten pociąg prowadzę z, z hełma do Warszawy, to rodzice jeździli, prawda? Ludzie się od zorientowali, bo pociągi były przepełnione. O, pan młody, co pan w więzieniu, za co pan siedział? Ja w nic nie siedziałem, nie wiem za co. Więzień polityczny, tak. No i zaczęło się to samo, wiecie. Ludzie zaczęli współczuć, dawać jedzenie. Bezpłatnie kierowca. Zabrał mnie do grójca. No w Grujcu nie mogłem się rozeznać po prawie 10 lat tam, to wszystko się jakoś yy, wydawało mi się, pozmieniało. No i do domu. Przyszedłem do domu, zapukałem nie wiedzieli. To był 9 luty 56 rok, dzień moich urodzin. Ja to zapomniałem, że się urodziłem. Dziewiątego. Jak wszedłem do domu, to mama urodziłeś się, mówi. Wchodzę po schodach, wchodzę do, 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 do mieszkania, pukam. No mama, mama przy kuchni coś tam już sobie przygotowuje. No, ja wchodzę, a mama się pyta, co pan chciał? A ja mówię, mamo. Byliśmy, że tak powiem, no niechcianym dzieckiem chyba Polski. Na trzeci dzień... Przychodzi milicjant, pan pozwoli ze mną, pojedziemy do Urzędu Bezpieczeństwa, bo tam coś chcą od pana. No przytrzymali mnie 24 godziny i puścili. Porozumiałem się z kolegami w Warszawie, z tymi, co siedziałem i z innymi. I mówię, przyjeżdżaj tutaj. Słuchaj, takich jak ty, to tu w Warszawie są tysiące. Nigdzie do pracy mnie nie chciano przyjąć. Nigdzie nie pracowałem w żadnej państwowej. Na uczelnie mi nie pozwolono się dostać. Jak tylko był jakiś napad na bank, już zaraz następnego dnia jestem na badaniu. Był jeden napad, drugi napad. Też mnie tam zywali, więc ciągle mnie pilnowali, ale jakoś, jakoś przeżyłem. To był rok 97 albo szósty. Zostałem poproszony do prokuratury. Okazało się, że jest prowadzone śledztwo w sprawie pana Kędziory. Tego zabijaki, ludobójcy dzisiaj mogę śmiało powiedzieć. Oglądałem masę zdjęć i ja go rozpoznałem. I tak zostało zaprotokołowane. To jest Jerzy Kędziora. Nam chodziło o to, żeby społeczeństwo nie zapomniało, że były takie zbiorowe mordy w Polsce. Że w 110 więzieniach w rzekomo niepodległej Polsce Wykonywano wyroki śmierci na przeciwnikach politycznych. Nikt nie chce na ten temat ani mówić, ani pisać, i do tej pory właściwie tak, jakby nas nie było. Czekałem aż do dzisiaj, że w końcu ten kędziora odpowie. Dostaje zawiadomienie, śledztwo umorzone, bo świadkowie nie żyją. Przecież to jest nieprawda: świadkowie żyją. Ja żyję, jeszcze podam świadków, których on bił, a którzy żyją. Podejrzewam, że łeb po prostu ukręcili sprawie. Przecież większego przekleństwa, większej hańby dla nas nie ma. Hańba dla narodów, hańba dla, dla, dla historii polskiej.